Cześć! Dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, jak wygląda sprawa z resellerami na platformach od P H H Group, czyli Pigu, dwieście dwadzieścia, Kauf dwadzieścia cztery oraz Hobby Hall. Zapraszam. Panel sprzedawcy daje nam możliwość sprawdzenia, czy E A N-y, na których sprzedajemy, istnieją już na platformie, a kolejno możemy masowo podpiąć się właśnie pod te istniejące już produkty na platformie. To rozwiązanie ma swoje plusy i minusy. Z plusów na pewno nie trzeba tworzyć kart produktowych dla tych istniejących już E A N-ów. Dodatkowo oferty mają już wygenerowaną sprzedaż, dzięki czemu łatwiej nam dotrzeć do klienta. Trzeci z plusów, masowo dodajemy oferty na naszym koncie. Z minusów, jako że podpinamy się pod istniejące już oferty na istniejących już E A N-ach, bezpośrednio pod tymi kartami produktowymi jest konkurencja, z którą musimy walczyć. Jak widać, plusów jest więcej niż minusów, ale zdaję sobie też sprawę, że jako sprzedawcy nie do końca chcemy walczyć ceną. Ale z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że polscy sprzedawcy są w stanie konkurować cenowo ze sprzedawcami zagranicznymi, dzięki czemu generujemy sprzedaż. Jak wygląda zarządzanie zamówieniami na tej platformie? Po pierwsze, mamy integrator sprzedaży Baselinker, który posiada właśnie w swojej ofercie integrację z Pigu. Także SellAssist zapowiedział integrację z tym marketplace'em. Oczywiście, jeśli nie posiadacie żadnego z tych integratorów sprzedaży, zamówieniami można zarządzać ręcznie z poziomu panelu sprzedawcy. Jak przedstawiają się nasze przykładowe wyniki na partnerze właśnie o takiej charakterystyce? Można to sprawdzić, y, na naszej stronie internetowej w w w kropka olimp marketplace kropka com w zakładce rezultaty, wybierając Pigu. Tutaj mamy przykład partnera, który zdecydował się na współpracę z nami od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i mamy tutaj wyniki za pierwsze dwa miesiące współpracy. Oczywiście wartość sprzedaży na wykresie jest w euro.
W kolejce do dodania na stronę są kolejne case study o resellerach. Jeśli już opanowałeś sprzedaż w naszym kraju, opanujesz także tych czterech, czyli Litwa, Łotwa, Estonia i Finlandia, to w basenie Morza Bałtyckiego zostaną Ci tak naprawdę dwa kraje. Jeśli jesteś zainteresowany współpracą z nami, napisz na mariusz kropka jacyk małpa olimp marketplace kropka com, czyli do mnie, lub bezpośrednio do działu sprzedaży na marcel małpa olimp marketplace kropka com. Dzięki wielkie.